Witam wszystkich. Zajmiemy się wymianą świec żarowych na ciepłym czy na zimnym silniku. Zdania są podzielone. Zobaczymy, jak to wygląda w praktyce. Pomierzymy również napięcia na świecach, posprawdzamy je, wyjaśnimy, jakie świece, jakie producent zaleca, jakie montować. Także zapraszam do oglądania, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco, łapki w górę. Zapraszam. A więc zaczynamy. Podstawa pierwsze co to czystość w miejscach tutaj, w gniazdach świec żarowych. Żeby tam nie było żadnego syfu, bo jak wykręcimy tą świecę, to ten cały brud może się dostać nam do środka, co jest w ogóle nam niepotrzebne. Także bierzemy się za mycie. Wszystko tutaj wyjmiemy sobie. Wszędzie, gdzie jest o, korek jakiś. O, od razu różnica jest. Końcówka. Wszystko tutaj śmiało możemy sobie wymyć, nic się nie stanie. Pamiętajmy, żeby dobrze wydmuchać z tych gniazd tutaj, gdzie siedzą świece żarowe. To jest podstawa. Już mamy to wszystko wyczyszczone. Wtedy możemy ściągać sobie wtyczki. Tak zwane, jak ktoś <laughs> kiedyś mówił, fajki. Znaczy pewnie do dziś tak jest używane to słowo. Także ściągamy te nasze fajki. Kiedyś WS-ki, jak pamiętacie, były. Też zawsze, a co tam się stało? No nie ten, a fajka mi spadła. No tak było właśnie, często, gęsto. Także tutaj te fajki nasze ściągamy sobie śmiało do góry. To są kabelki, także tutaj się nic nie stanie. Do góry szarpiemy. O, i mamy nasze świece. Także zabieramy się za te świece i jak się zabieramy? Na zimnym czy na ciepłym? No, proponowałbym na ciepłym, z tego względu, że rozgrzany silnik, głowica jest troszkę rozgrzana, troszkę się rozszerzona jest i możemy mieć łatwiejszy, umożliwiony proces odkręcania. Z tego względu, że no, świeca jednak troszkę może tam luźniej. Wiadomo, metal pod wpływem temperatury się nam rozszerza. Świece są metalu, także mogą się nam też rozszerzyć, bo głowica się rozszerzyła. Ale mimo wszystko jednak to i tak będzie łatwiejsze w wykręceniu niż na zimnym silniku. Także bierzemy się, wystarczy kluczyk, ósemeczka długi, bo dosyć daleko jest tam do nasady klucza. No i próbujemy. Świecę pierwszą.
O, poszła nam ładnie. I teraz tak, jeżeli będzie problem w ogóle, że nie można ruszyć tej świecy i tak dalej, także nie próbujcie nic na siłę, nie róbcie tego, z tego względu, że jak ukręcicie tą świecę, to się Wam narobi roboty. Albo no mimo wszystko tak czy siak trzeba będzie skorzystać z usług warsztatowych. Także najlepiej jak nie idzie Wam ta świeca, to nie ruszajmy, zostawmy to mechanikowi wtedy. Zaprowadźmy auto na spokojnie, wtedy wszystko wykręci. Także wykręcamy świecę po kolei najpierw. Tutaj póki co nam widzę, wszystkie idą. Jeżeli jest jakikolwiek opór, a ruszyła już ta świeca nam, ale jest opór, to starajmy się troszkę w tą, troszkę w tą. W prawo, w lewo, żeby ją rozruszać troszkę. I oczywiście psiukamy. A tutaj zastosujemy taki preparat. On jest do zapieczonych wtryskiwaczy, ale również go można używać do świec żarowych. Także też sobie tam popsiukać, bo tu widzę, ta troszkę nam ciężej idzie. O, śmiało. I możemy działać dalej. Wykręcać następne. O, ta też widzimy troszkę idzie ciężej, także cofamy i znowuż. I tak. Cofamy. I w prawo, i w lewo. No i oczywiście cały czas psiukamy. Także wykręcamy te świece. Pamiętajcie, najlepiej na ciepłym silniku, preparatem psiukać prawo, lewo, prawo, lewo. Jak ciężko idzie, zostawiamy, psiukamy sobie nawet na co przez 2-3 dni do tygodnia. Dajmy sobie czas, na spokojnie. Psiukać codziennie, psiukać, psiukać. Po tygodniu znowu się wziąć, jeżeli nie idzie ta świeca dalej. Mamy jakikolwiek opór w wykręcaniu jej, zostawmy to. Zaprowadźmy auto do mechanika, on będzie wiedział, co z tym zrobić. Także lecimy, wykręcamy świecę. Za chwilę dalszy ciąg wkręcania świec na zimnym czy na ciepłym. No słuchajcie, mamy tutaj na stole nasze świece żarowe. Żeśmy je ponumerowali. Tutaj widać teraz, że to jest pierwsza świeca. Bo dlaczego wymienialiśmy te świece? Dlatego, że auto przy rozruchu rano kulało, nierówno pracowało, też były problemy z rozruchem, kręciło, tak łapało i dopiero odpalało.
No i stwierdziliśmy, że to są świece żarowe i najlepiej je zawsze jest sprawdzić na stole, bo sprawdzenie na aucie miernikiem czy na krótko, podłączanie kabelków, o iskrzy, jest dobrze, nie zawsze się sprawdza, że w 100% ta świeca jest dobra. Dlaczego? Dlatego, że nam będzie iskrzyć miernikiem, opór, wszystko będzie ok, ale ta świeca nie zawsze będzie wtedy grzała nam, a najważniejsze jest grzanie świecy tu na końcu. Tej samej końcóweczki, która jest w komorze spalania, i wtedy ona jest w 100% skuteczna, ta świeca. Bo często gęsto podłączamy ją na aucie na krótko, a okazuje się, że jest opór, iskrzy, wszystko fajnie, pięknie, ale żarnik już mamy tutaj wypalony, bądź nie grzeje się tutaj w tym miejscu, tylko na przykład no gdzieś już tu. A najważniejszy punkcik, czubek jest no, nieaktywny po prostu. Także my sobie sprawdzamy po kolei. Wystarczy nam taki prostownik do sprawdzenia tego. Przyłączamy na 12 V. Z tego względu, że świeca, widzimy, jest 11, czyli możemy śmiało na takim sprawdzić. Nie pod akumulator, nie tam pod jakieś stałe źródło prądu, z tego względu, że szybko dojdzie tu nam prąd i może nam uszkodzić tą świecę. Także sprawdzamy. No i jeszcze jedno, bo są świece też 5V, 6V. Najlepiej też takim prostowniczkiem, zwykły marketówka to jest. Robimy na 6 V, wtedy mamy bezpieczny prąd i również możemy sobie sprawdzić taką świecę. W tym przypadku 12. Bierzemy sobie masę, dołączamy plusa i proszę, ta świeca nam grzeje i robi się czubeczek czerwony. Czyli możemy powiedzieć, że ta świeca jest sprawna. Świeca numer 2. Tak samo. Też widzimy, że jest sprawna, bo zaczyna nam parować. Tak, ta jest też sprawna. Świeca numer 3. O, tutaj nic się nie dzieje. Ta jest kompletnie śmieć. I świeca numer 4 nawet nie iskrzy. Także też jest śmieć. Dobra, lecimy dalej z tematem, bierzemy się za montaż tych świec. Słuchajcie, mamy tutaj nowe świeczki.
Będziemy wkładać wszystkie cztery nowe. Nie patrzymy na to, bo dwie były dobre, to sobie zostawimy, a dwie tylko zmienimy, bo zaoszczędzimy pieniądze. No nieprawda, tam nie zaoszczędzimy, bo za miesiąc pójdą następne dwie i zaś trzeba będzie wymienić jeszcze raz usługa mechanika, jeżeli sami sobie tego nie zrobimy. Po co? Od razu wszystkie cztery takie same włożymy. Jeszcze zwracajmy uwagę, pamiętajcie, na napięcie świec. Tutaj mamy w tym przypadku 11 V. Sprawdziliśmy w instrukcji obsługi auta, zasilanie na wtyczkach i tak dalej. Faktycznie auto musi mieć 11 V. Także takie zakładamy, żeby nie były mniejsze, pamiętajcie, bo wrzucimy mniejsze, bo tak jak mówiłem, są 5-woltowe, na przykład 7-woltowe, włożymy, to nam się zaraz spalą, bo napięcie na wtyczkach mamy 11 V, no i co? Włączamy zapłon, moment, jest po świecach. Żarnik się tak nam rozgrzeje, że aż może się rozłupać, pęknąć, co może skutkować wpadnięciem tej końcówki do komory spalania i narobić nam naprawdę dużych szkód. O tym też będzie. Obserwujcie kanał, subskrybujcie. Będziecie na bieżąco, będzie też o tym temat. Także stawiajcie łapki w górę. Czyli co? Bierzemy się za montowanie tych świec. Jeszcze jedna uwaga, w sumie, żeby nie były też większe, bo te świece mogą być 12 V. Wtedy też będzie problem z rozruchem, no bo jest 11 na wtyczce, czyli będzie później, dłużej będzie się nagrzewała i też może być problem. Także producent mówi 11, wstawiamy 11. Bierzemy się za montaż. No właśnie, montaż. <clears throat> Na zimnym czy na ciepłym? Montaż robimy na silniku zimnym. Jak wszystkie montaże. Także pamiętajmy, czy to rozrządy, czy to wymiany poszczególnych podzespołów silnika. Najlepiej robić wszystko na zimnym silniku. Z tego względu, że to wszystko nam się wejdzie w swoje miejsca, ułoży jak trzeba, dokręcimy z odpowiednią siłą. W tym przypadku tutaj mamy, no, pokazuje nam tutaj katalogowo 3 newtony. No, będzie to 4, też nic nie stanie, świeca się nie przekręci, ale lepiej te 3 newtony przestrzegać. Wkręcamy, smarujemy te świece sobie. No my tutaj w tym wypadku będziemy smarować smarem grafitowym. Wystarczy, nie musi to być tam jakiś smar nie wiadomo z jakiej półki. Normalny, zwykły, grafitowy.
Smar, o. Tu ten gwint, żeby był najważniejszy. Obsmarować, nie żałować. To się nam tam ładnie wejdzie. Wkładamy po kolei. O, świece, gwinty, wszystko smarujemy. A dlaczego? Dlatego, że i też warto jeszcze, no ja tutaj tego nie pokazałem, ale też zrobiłem. Warto też poprawić te gwinty sobie tutaj w tych gniazdach świec, z tego względu, że ta świeczka będzie na swoim miejscu. O, wszystko tutaj ładnie smarujemy. No i dokręcamy, tak jak mówiłem, do końca wkręcamy świecę, 3 newtony, zakładamy tak zwane fajki, wtyczki. No i tyle, finito, robota skończona. Klient zadowolony, my zadowoleni, bo nam się udało w miarę wykręcić, nie musieliśmy rozwiercać, kombinować. Także jeżeli się Wam podobało, było przydatne, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco. Klikajcie dzwoneczki, łapki w górę. Do zobaczenia. No i jeszcze taki krótki filmik z urwanej świecy żarowej. Zobaczcie sami. Siemka, słuchajcie, fajna, szybka robota miała być. Wymiana świec żarowych. Zobaczcie, co wyciągnąłem tylko. Urwała się. Cholera. Tak powinna wyglądać wyciągnięta w całości świeca żarowa. No ale to nic. Trzeba wydobyć tą resztę. Mamy tutaj narzędzie. Możemy pomału tutaj łupać. Bierzemy się za robotę. Nie no, żartuję. Tu zobaczcie, mam fajny zestawik do takich rzeczy. Zaraz będziemy rozwiercać, zrobimy sobie prowadzenie, rozwiercimy, wyciągniemy resztę.